Laudetur Jezus Chrystus. W kwietniu 2012 roku papież Benedykt XVI napisał list do biskupa Freiburga, czyli biskupa diecezji leżącej w Niemczech, bardzo blisko Francji, w którym to liście papież Benedykt uzasadniał swoje pragnienie zmiany w mszale niemieckojęzycznym słów konsekracji. Bo do tej pory, do 2012 roku, słowa przeistoczenia nad kielichem brzmiały tak samo, jak jest to przetłumaczone w języku francuskim czy w języku angielskim, że jest to krew przelana za wszystkich. My w języku polskim słyszymy za wielu, nie za wszystkich. Papież Benedykt XVI przypomniał w tym liście do biskupa Freiburga, że wszystko rozpoczęło się od tłumaczenia mniej więcej w czasach Soboru Watykańskiego II, z tłumaczenia Księgi Izajasza, która to jest źródłem dla słów przeistoczenia, słów, które są zawarte w Ewangelii według świętego Mateusza i w Ewangelii według świętego Marka. Co prawda Ewangelia jest napisana w języku greckim, ale kiedy następują słowa przeistoczenia w tychże dwóch Ewangeliach, to one sięgają do Księgi Izajasza, rozdziału 53. I wielu egzegetów uważało, że w Ewangelii według świętego Mateusza i w Ewangelii według świętego Marka jest zawarty pewien semityzm i należy to tłumaczyć jako, że jest to krew przelana za wszystkich. Natomiast Benedykt XVI dalej w swoim liście uzasadniał, że przecież ważna jest również interpretacja tego, co się dokonało w czasie ostatniej wieczerzy, to znaczy, czym innym jest pragnienie Boga Ojca, który chciał, aby Jego Syn przelał krew za wszystkich, jest to zgodne z innymi fragmentami biblijnymi, ale czym innym jest to, że Pan Jezus przelewa krew i korzysta z tej ofiary, no nie powiem niewielu, powiem wielu, tak jak jest to w tłumaczeniu na przykład w języku polskim, ale nie wszyscy. I dlatego Benedykt XVI mówi, że intencją Pana Jezusa było powiedzenie apostołom i nam, wszystkim czytającym Słowo Boże, że jest to krew w zamierzeniu przelana dla każdego, ale nie każdy z tej krwi chce skorzystać, nie każdy otwiera się na ten dar. Stąd tłumaczenia konsekracji przez wieki dopuszczały tylko tę jedną możliwość, że należy to tłumaczyć jako pro multis w języku łacińskim, a należy to rozumieć, że jest to krew przelana za wielu. Czyli wolą Boga Ojca było to, by Jego Syn umarł na krzyżu dla zbawienia wszystkich ludzi, natomiast rzeczywistym skutkiem tej ofiary krzyżowej jest przyjęcie tego, co się stało na Golgocie, tylko przez niektórych. I teraz katechizm wydany dekretem Soboru Trydenckiego na polecenie papieża świętego Piusa V stwierdza: nie bez powodu nie użyto w czasie konsekracji słów dla wszystkich, gdyż w tym miejscu mówi się tylko o owocach męki, a tylko wybrańcom przyniosła ona owoc zbawienia. To mówi katechizm wydany po Soborze Trydenckim. Tam jest nieco dłuższy tekst, ja go streściłem. No i teraz dochodzimy do dyskusji na temat tego, jak należy tłumaczyć słowa konsekracji i jest ogólne zaniepokojenie i też wzburzenie wśród wielu katolików w Polsce, którzy słyszeli, iż ma być wydany mszał w języku naszym ojczystym, który dopuszcza to tłumaczenie dla wszystkich, omijając już, czy anulując to, do czego się przyzwyczailiśmy przez lata, czyli za wielu będzie to krew przelana. Przypomnę jeszcze raz, w wielu językach jest już ta forma obecna. Natomiast w języku niemieckim miało się to zmienić, ale przerwany pontyfikat Benedykta XVI spowodował, że nadal w mszałach niemieckojęzycznych jest stwierdzenie za wszystkich. Jak jest z kolei w mszale włoskim? Było nieco inaczej, później się zmieniło i teraz jest znów nieco inaczej. Jest w mszale włoskim obecnie za wszystkich. Ale teraz pewien szczegół i myślę, że on spowoduje rozwiązanie naszych kłopotów. Czy jeżeli w języku polskim zmieni się formuła konsekracji, to to będzie ważne, czy nie będzie ważne? Bo niektórzy zadają takie pytanie i się martwią, czy ta msza święta będzie nadal ważnie sprawowana. Franciszek podczas mszy świętej za zmarłych, to był piątek przed Dniem Wszystkich Świętych w listopadzie 2017 roku, powiedział, że słowa Chrystusa z Ewangelii według świętego Mateusza, a dokładnie z 26 rozdziału, wersetu 28 tej Ewangelii, należy tłumaczyć jako za wielu, a nie jako za wszystkich. Jego zdaniem takie rozumienie słów łacińskich pro multis lepiej oddaje naszą myśl, że ludzie powinni dokonać decyzji, wyboru i opowiedzieć się za Panem Bogiem lub przeciwko Chrystusowi.
Ten sam papież niecałe 3 lata później, bo to był wrzesień 2020 roku, o imieniu papież Franciszek, zatwierdził nową włoską treść konsekracji kielicha w mszale rzymskim, albowiem od Wielkanocy 21 roku zaczęły obowiązywać słowa kielich krwi, która za wszystkich będzie wylana, zamiast za wielu będzie wylana. I teraz spróbujmy dojść do dwóch wniosków. Wniosek pierwszy. Rację ma Benedykt XVI. To samo powiedział Kościół, zdaje się lekko po 2000 roku, mianowicie dekretem Kongregacji do Spraw Liturgii, tak chyba to się nazywa, ta dykasteria, Stolica Apostolska zadecydowała, że w nowych przekładach mszału słowo pro multis należy oddać dosłownie i nie ma być ono jednocześnie interpretowane. W miejsce wykładni interpretacyjnej dla wszystkich trzeba stawiać prosty przekład za wielu, żeby nie było pomieszania. Między innymi Stolica Apostolska dyktowała swoje tezy, swoje stwierdzenia katechizmem, który wyszedł po Soborze Trydenckim, który, przypomnę, tłumaczył słowa konsekracji jako za wielu, a nie za wszystkich. Ale mamy co mamy obecnie. I teraz pierwszy wniosek jest taki. Zgadzam się z Benedyktem XVI, że należy tłumaczyć słowa konsekracji za wielu, ponieważ w takiej erze głoszenia niemal apokatastazy, czyli wszyscy chyba będą zbawieni, to znaczy jest to ostatecznie nadzieja na to, że nikt nie będzie potępiony, ale dzisiaj w erze dobroludzizmu, że rób co chcesz, Pan Bóg i tak ciebie zbawi, należy zaakcentować, tak, Bóg chce każdego zbawić, ale nie każdy chce się dać zbawić przez Pana Boga. I uważam, że to myślenie w Kościele jest bardziej czytelne. Uważam, że jest mocniejsze, że jest wolą Ducha Świętego. No ale ostateczna decyzja należy do papieża. A papieżem jest Franciszek. I to jest dalsza część mojego wniosku, ale niestety, w moim przekonaniu niestety, za czasów papieża Franciszka no, głosimy taki pewien relatywizm moralny, że ja czasami, tak jak zacytowałem przed momentem, nie wiem, którego papieża mam słuchać. Że czasami papież mówi w taki sposób, jakby chciał powiedzieć, ale nie, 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 ze spokojem. Nauka Kościoła katolickiego to jest jedno, ale drugie, Pan Bóg was wszystkich kocha i o tym nie zapomnijcie. I to kładzenie akcentu na to, że Bóg kocha wszystkich, no jest pewnego rodzaju udręką. Takie słuchanie dosłowne tego, że Bóg mnie kocha takiego, jakim jestem, może doprowadzić mnie do potępienia. Aha, jak mnie Bóg kocha takiego, jakim jestem, to będę grzeszył, bo Bóg mnie i tak kocha. I uważam, że ta zmiana słów konsekracji, choćby w mszale włoskim i być może w mszale polskim, jest tą niebezpieczną tendencją języka pastoralnego. Tak jakby się chciało dzisiaj wszystkich przytulić i powiedzieć, nie martwcie się, będzie dobrze. A właśnie, że nie. Ja się zaczynam martwić coraz częściej, nawet o wysoko postawionych ludzi w Kościele. I teraz drugi wniosek. Prawdą jest to, że żeby była ważna konsekracja, to muszą być zachowane dwa zdania w czasie słów przeistoczenia. Pierwsze, hoc est enim corpus meum, czyli to jest ciało moje. A drugie zdanie, hoc est enim calix sanguinis mei, czyli to jest kielich krwi mojej. O, proszę zobaczyć, że tyle razy wypowiadam słowa konsekracji, codziennie, przez wiele lat, nawet kilka razy dziennie czasami, a i tak nie pamiętam ich. Ja po prostu zawsze patrzę na tekst, ponieważ słowa konsekracji to oddanie moich ust, mojego gardła i mojego głosu, czasami zainfekowanego, samemu Panu Jezusowi. Ja wstępuję in persona Christi, więc powiem wam szczerze, nie potrafię zacytować z pamięci tych słów konsekracji. Ale zawsze je wypowiadam tak, jak należy je wypowiedzieć. I warunkiem ważności konsekracji są te dwa zdania. Jeżeli one są zachowane, to msza święta zawsze jest ważna. Nawet jak się ksiądz pomyli, albo będziemy na takiej mszy, że celowo jakieś tam zdanie dopowie. Byłoby to wówczas niegodne, tak nie wolno czynić, ale jeżeli nie pominie tych dwóch zdań konsekracji, to przychodzi prawdziwie Pan Jezus. I to jest nauczanie Kościoła. To jest wniosek drugi, więc uważam, że nie ma się czego ostatecznie obawiać. No dobra, dopowiem wniosek trzeci. Być może do mszału polskiego wejdzie to tłumaczenie za wszystkich. Będzie mnie to bolało, bo będzie to w moim przekonaniu znowu przekrzywiało prawdę. Ale konsekracja będzie ważna. Ostatecznie odpowiadać za to będzie papież, bo on jest głową Kościoła, ale my nie możemy spocząć w mówieniu o tym, że nam kolejna rzecz w Kościele wypływa taka, z którą my się do końca nie możemy utożsamić. I trudno udowodnić to, bo przecież nikt nie siedzi do końca w głowie papieża czy innych ludzi wysoko postawionych w Kościele, że w moim przekonaniu jest to też jakaś czkawka tej herezji dobroludzizmu, no ale nie jestem w stanie tego udowodnić. Będę posłuszny papieżowi, będę posłuszny Kościołowi, będzie mnie to rozdzierało od środka, bo będę musiał więcej katechez, czy kazań, czy homilii powiedzieć, żeby ktoś tego źle nie zinterpretował. Kościół też dopowiada, że konsekracja jest ważna, jeżeli się nie zmieni słów w taki sposób, że one spowodują nieważność, to znaczy, że zmieni się te słowa, a właściwie zmieni się ich znaczenie. To znaczy w przypadku tłumaczenia za wszystkich nie zmienia się znaczenia, ponieważ wątpliwości w tłumaczeniu zdań biblijnych istnieją. Także są słowa konsekracji, które nieco inaczej brzmią w innych obrządkach Kościoła katolickiego. Nie ma się co tym gorszyć. I gdyby ktoś akurat chciał te zdania zmienić, żeby na siłę powiedzieć, że i tak wszyscy będą zbawieni, to ta konsekracja nie byłaby ważna. Ale tutaj raczej chyba nikt nie ma takiej intencji. Tylko raczej intencją jest to, żeby wszystkich znów udobruchać. No tak mniej więcej dzisiaj zająłem się tym bardzo niełatwym tematem. Niech Pan Bóg błogosławi Kościół, papieża Franciszka i nas wszystkich. Ufam, że kiedyś wyjdziemy z tego niebezpiecznego zakrętu herezji dobroludzizmu i wrócimy do prawdy czystej, nie pobrudzonej przez nasze jakieś miałkie gadanie, którego owocem jest to, że nasza mowa już nie jest tak, tak, nie, nie i że sól jest zwietrzała i tracimy smak i przez to nie możemy już innych przyciągać, bo sami już nie wiemy, co my tak naprawdę chcemy temu światu powiedzieć. Niech was Pan Bóg błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty.